Rafał Olbiński to jeden z najbardziej rozpoznawalnych i zdecydowanie jeden z najbardziej uwielbianych artystów w Polsce.
Przede wszystkim urok osobisty.
Jego sława sięga daleko poza granice naszego kraju.
Tak.
Pochodzący z Kielc artysta studiował architekturę na warszawskiej Politechnice. Z tym, dlaczego zdecydował się podjąć karierę stricte artystyczną, wiąże się ciekawa anegdota.
Jako student architektury zorientowałem się, że o wiele łatwiej rozmawiać z dziewczynami w kawiarni, rysując ich portrety, niż rysując przekroje fasady jakiejś architektonicznej czy belki naprężenia i napięcia. Także wydaje mi się, że to było głównym powodem, dla których zdecydowałem się, że jednak wolę rysować te portrety. Jakoś to z sukcesem to robiłem, bo potem koleżanki były bardzo zainteresowane i nawet kilka z nich namówiłem później na pozowanie do <laughs> moich pierwszych prób z aktami.
Krótko po studiach Rafał Olbiński rozpoczął współpracę z magazynem Jazz Forum. Jak miało się później okazać, muzyka stała się jednym z najważniejszych elementów jego twórczości malarskiej i graficznej. I droga ta wiodła od jazzu przez Broadway aż do najważniejszych i największych przedstawień operowych na świecie.
O dziwo, mimo że w szkole średniej miałem 3 minus ze śpiewu czy z muzyki, ta muzyka mi cały czas towarzyszyła. Ale to wszystko wynik przypadku. Ten przypadek z moją przygodą z jazzem, który trwał z 10 lat przynajmniej, powodował to, że nie tylko słuchałem jazzu z wielką przyjemnością, ale poznałem wielu fantastycznych artystów, gwiazdy. A potem ni stąd, ni zowąd zamknęła się kurtyna z jazzem i pojawił się też przypadkowo zupełnie, pojawiła się opera. Przez to, że jakiś taki, powiedzmy, mogę w tej chwili użyć casting na serię plakatów do opery nowojorskiej wygrałem. Przez parę lat potem ta opera mi towarzyszyła, też właśnie muzyka, też poznawałem artystów, że parę tych wielkich gwiazd kupiło moje obrazy, także to fajnie wspominam. Oczywiście też słuchałem selektywnie, bo oczywiście trudno do pracy słuchać cały cykl Wagnera, bo można usnąć, ale te wszystkie wesołe arie włoskie oczywiście tak.
Ogromna rozpoznawalność Rafała Olbińskiego wiąże się z jego twórczością graficzną. Ale zanim stał się jednym z najbardziej nagradzanych i utytułowanych twórców grafiki na świecie, zanim rozpoczął współpracę z najważniejszymi, największymi tytułami magazynów takimi jak The New York Times czy Newsweek, Czekała go trudna przeprawa. Przeprowadzka z komunistycznego kraju, jakim wówczas była Polska, do stolicy świata, czyli do Nowego Jorku.
Był to szok. Emigrant z małego kraju z wielkimi kompleksami, z walizką marzeń, z kompleksem odsieczy wiedeńskiej, Samosiery, Powstania Warszawskiego <laughs> i tak dalej. To oczywiście nikogo tam to nie interesuje. No i z drugiej strony ten wielki Nowy Jork, który nie był tylko amerykański Nowy Jork, to był Nowy Jork międzynarodowy, to była stolica sztuki. Zresztą to, że Departament Stanu CIA włożyło duże pieniądze, żeby przenieść stolicę sztuki z Paryża do Nowego Jorku, zaowocowało. Nelson Rockefeller, który został mianowany komisarzem pawilonu amerykańskiego w 1954 roku w Wenecji, zapytał się swoich doradców, a co teraz jest takiego modnego w Europie? Ano taki taszyzm jest. A taszyzm, a co to jest tak w ludzkim języku? Ano chlapią farbą. A czy jest ktoś u nas, kto chlapie farbą? No jest taka grupa degeneratów pijanych wiecznie mieszkających w Village, taki Pollock, de Kooning, taki Holender, co udaje Amerykanina, jakiś tam Rothko, takich parę. No, oni nie sprzedają żadnych obrazów, cały czas są w dupę pijani, także no to pokażcie mi tych obrazów. No to przynieśli tam <laughs> obrazy tego, to jest autentyczne. No i mówi, fajnie, no ten też chlapie farbą, ten Pollock, no. I następnego tygodnia ukazał się wielki artykuł w magazynie Life, który był zresztą właścicielem był Rockefeller, o wielkiej gwieździe światowej sztuki Jacksonie Pollocku. Wystawa Pollocka pojechała do Wenecji i gwiazda została narodzona. Się to źle skończyło dla artystów oczywiście, bo i nagle mieli tyle alkoholu, że po prostu nie wiedzieli, co z tym zrobić. Także wszyscy źle skończyli, ale ta Europa, która zawsze dla Ameryki była odnośnikiem, jeżeli chodzi o kulturę, malarstwo, sztukę i tak dalej, i tak dalej. Wszyscy wielcy malarze XIX-wieczni, na początku XX wieku amerykańscy jechali do Europy, żeby się sprawdzić. Po II wojnie światowej malarze europejscy jadą do Ameryki, żeby się sprawdzić. I to jest niesamowity fenomen, to, że zawsze ta sztuka europejska była elitarna, to znaczy przykłady szły z góry. Od papieża, jego dobrego gustu do króla, jego jeszcze lepszego gustu do później magnaterii, później bogatego mieszczaństwa francuskiego czy angielskiego, a do mas. A Ameryka to wszystko odkręciła. Trendy zaczynają się w gettach miast amerykańskich. Także gwiazdami są, no powiedzmy, nie chcę tutaj używać przymiotników niepotrzebnych, ale tacy narkomani jak Basquiat, jak tacy kombinatorzy i szarlatani jak Andy Warhol i to chwyciło. To, że przeżyłem w Nowym Jorku dosyć wygodnie, no prawdopodobnie sukces w tym takim ciężkim zawodzie. Przypuszczam, że to, że byłem Traktowany, czyli właściwie od początku wyrobiłem sobie opinię tak zwanego konceptualnego artysty. Bardzo często było tak, że jak dyrektor artystyczny Time czy Newsweeka nie miał pomysłu na okładkę, to dzwonił do paru takich facetów jak ja, co mu tę okładkę też wymyślali, nie tylko robili. Przypuszczam, że to było chyba ten taki element najbardziej istotny w tym wszystkim. Druga wersja jest taka, że oczywiście mój nieodparty urok osobisty tutaj działał cuda i to był właśnie ten główny powód względnego sukcesu.
Tym, co wyróżniło Rafała Olbińskiego spośród innych twórców grafiki, było głębokie ukorzenienie w tradycyjnej sztuce, zarówno w malarstwie, jak i rysunku. Dziś to właśnie malarstwo jest najważniejszą formą wyrazu twórczego Rafała Olbińskiego. Jest to malarstwo, które możemy określić mianem symbolizmu. Artysta sięga do szerokiego repertuaru dorobku światowej kultury, do literatury, mitologii, do malarstwa dawnych wieków. Możemy w jego przypadku mówić o pewnego rodzaju malarskiej erudycji. Jego sztuka jest niesamowicie narracyjna i ma wiele wspólnego właśnie z opowiadaniem historii.
Ja się inspiruję wszystkim, właściwie całą historią sztuki, prawdę mówiąc, z tym, że mniej może na pewno malarstwem abstrakcyjnym czy ekspresyjnym, bardziej malarstwem figuratywnym, bo jestem takim niespełnionym pisarzem, także to wszystko, co maluję, jest jakimś takim substytutem na te piękne opowiadania, które bym pisał bestsellery, gdybym był pisarzem.
Dzisiaj ten niezwykle uznany twórca dzieli swój czas pomiędzy Polskę i Martynikę, uczy się francuskiego, pisze kolejne książki i otwiera swoje kolejne wystawy.